Siema, witam Was w kolejnym odcinku Q&A, w odcinku, w którym oczywiście odpowiem na Wasze pytania, odpowiem szczerze, sumiennie i tak jak myślę. Pytań było kilka, kilkanaście nawet, wybrałem te najciekawsze. Niektóre z nich nie do końca były ciekawe, ale zdecydowanie zasłużyły na wyróżnienie. Dlaczego? Okaże się już za chwilę. No to co, ruszamy, tak? Chcecie wiedzieć, co mam do powiedzenia w tym tygodniu, czy nie chcecie wiedzieć? Lecimy z koksem. Pierwsze pytanie to pytanie z tych wyróżniających się. Zadał nam je kolega. No cóż, no musimy na nie odpowiedzieć, żeby kolega wiedział, co powinien zrobić. Pytanie brzmi, co powinienem zrobić, jeśli w mojej diecie mam niewystarczającą ilość tłuszczy? Asan Madonna. A więc tak. Zwiększ spożycie tłuszczy w swojej diecie. To wystarczy. A tak poważnie, pytanie może było źle skonstruowane. Jeśli chodzi o spożycie tłuszczy w diecie, tłuszcze są bardzo ważne, jak wszyscy dobrze wiemy. Szczególnie u zawodników naturalnych, którzy nie wspomagają się żadnymi środkami farmakologicznymi. Dobrze wiemy, że cały układ hormonalny takiego zawodnika jest oparty na własnej produkcji testosteronu, innych hormonów anabolicznych, które rozpuszczają się w cholesterolu i w tłuszczach. Stąd musimy zadbać o to, żeby spożycie tego tłuszczu było na odpowiednim poziomie. Zazwyczaj poziom taki od 60 do 100 gramów dziennie to jest ilość zupełnie wystarczająca. Polecałbym, żeby większość z tych tłuszczy to było tłuszcze, to żeby to były tłuszcze nasycone. No i tyle. Jeśli jesteśmy zawodnikami, którzy wspomagają się farmakologicznie, owszem, te tłuszcze też są bardzo istotne, ale nieco powinny zmienić się proporcje między tymi tłuszczami nienasyconymi a nasyconymi oraz odpowiedni udział powinny mieć te kwasy tłuszczowe omega-3. Z tegoż to powodu, że będąc na środkach farmakologicznych bardzo łatwo doprowadzić w organizmie do stanów zapalnych. Bardzo łatwo można zaburzyć proporcje między cholesterolem HDL do LDL, co jest tak w sumie najważniejsze, jeśli chodzi o poziom cholesterolu. Kolejne pytanie to było pytanie właściwie od adepta, który udał się na badania i lekarz stwierdził, że jego poziom cholesterolu jest zbyt wysoki, gdzie tak na dobrą sprawę porównując właśnie to ratio, czyli stosunek HDL do LDL, był perfekcyjny. Cholesterol był gdzieś w okolicach 300. To według lekarza zasługiwało na potraktowanie statyną, co jest absolutną bzdurą i absolutnym nonsensem. Wysoki poziom cholesterolu to nie jest nic złego. Najważniejsze są proporcje między HDL do LDL. To powinno być gdzieś w stosunku 1 do 3. I co bardzo, bardzo ważne przy cholesterolu, to jest poziom homocysteiny, to jest ten czynnik zapalny, który powoduje, że ten cholesterol może powodować jakieś skutki negatywne w organizmie.
Stąd odpowiedź na pytanie brzmi tak. Poziom tłuszczów u zawodnika naturalnego od 60 do 100 gram dziennie przynajmniej. To jest takie minimum. Drugie pytanie brzmi, co sądzę o internetowych celebrytach, YouTube'owych gwiazdeczkach i osobach, które niekoniecznie osiągnęły coś w sporcie, a wyrażają swoje zdanie bardzo ambitnie na łamach mediów społecznościowych. Kiedyś wielkimi bohaterami były osoby, które startowały w zawodach, odnosiły sukcesy, osoby, które poświęcały swoje życie i zdrowie, aby wspiąć się na wyżyny swoich możliwości. Były to osoby, które pojawiały się w magazynach. Magazyny wtedy to było coś, co było tak jakby jedynym źródłem komunikacji między zawodnikiem a fanem, pomijając jeszcze jakieś seminaria i tak dalej. Ale jak widzicie, ten kontakt był o wiele słabszy niż jest to teraz. Takie osoby były uznawane za bogów, za bohaterów, za osoby, które są jakieś wybitne. No to były piękne czasy. Tacy zawodnicy mogli liczyć na kontrakty sponsorskie od dużych firm suplementacyjnych i nie tylko. Oczywiście było tam przy okazji wciskane trochę wałów. <laughs> Ja też się sam na te wały nabierałem, jak byłem małym człowiekiem, ale nie wyszło mi to na złe. W tych czasach osoby, które tak na dobrą sprawę mają dostęp do kamerki wideo, mają dostęp do internetu i komputera, mogą wyrażać się publicznie, mogą tworzyć swoje kanały, mogą przekazywać swoje poglądy innym. Czy uważam, że jest to złe? Nie, absolutnie nie jest to złe, pod warunkiem, że te poglądy są budujące, są pozytywne, są motywujące. I co zauważyłem na pewno, to to, że wiele osób, które kiedyś nie wierzyły w siebie, teraz wzięło się za siebie takie stwierdzenia, że jestem z biednej rodziny, że jestem z małej miejscowości, że nie mam znajomości. Już ludzie coraz częściej wkładają między bajki i niezmiernie mnie to cieszy, bo tak teraz coraz więcej osób poznaje ten sekret, to że jesteśmy panami własnego losu, to, że wszystko zależy, praktycznie wszystko zależy od nas w życiu. My jesteśmy reżyserami, my decydujemy, jak wygląda nasze życie, gdzie mieszkamy, z kim jesteśmy i tak dalej. I ludzie zaczynają w to wierzyć i zaczynają odkrywać tę prawdę, co mnie niezmiernie cieszy. Coraz więcej kanałów na YouTube. Są to osoby niekoniecznie odnoszące sukcesy w sporcie, ale potrafią w jakiś sposób zmotywować innych do działania. Potrafią spowodować, żeby te osoby uwierzyły w siebie i to jest naprawdę coś wspaniałego. Owszem, jest też fala takich szerzenia pustych wartości, co niestety razi mnie niestety mnie razi niestety, tak właśnie miałem powiedzieć, no, to nie było wyreżyserowane, panie reżyserze, ale puste wartości, zewnętrzność, drogie samochody, tatuaże, drogie ciuchy, puste miłostki, gadanie o miłości tak na dobrą sprawę, będąc 2 lata w związku i tak dalej. No umówmy się, to są rzeczy puste, to są rzeczy, które niestety dobrze się sprzedają. Wiecie, no niestety ludzie mają taką mentalność, że sprzedają się rzeczy łatwe, lekkie i przyjemne, kolorowe dla oka, przyzwoite i słodkie dla języka. No ale niestety taka jest natura ludzka i wiele osób bazuje na tym. Ale jest też wiele kanałów, które i osobistości już teraz, bo stworzyły one swoją jakby dosyć sporą armię podążających osób, takich followersów, które motywują, które naprawdę nakręcają mega pozytywnie ten świat. Nazw tych kanałów nie będę wymieniał, ale no, to, co te osoby robią, jest naprawdę, zasługuje na brawa, jak najbardziej z mojej strony. Takie osoby zasługują na poklask. I te osoby, tak jak zawodnicy, bardzo widzę często w zawodniczym światku takie stwierdzenia i takie, że osoby są niezadowolone, że jak to może być tak, że my startujemy, narażamy życie, zdrowie, dajemy, wypruwamy z siebie flaki, a takie osoby, które nigdy nic nie osiągnęły, są popularne i odnoszą sukces. Słuchajcie, no te osoby też również muszą włożyć to sporo pracy. Słuchajcie, możemy tak samo jako zawodnicy motywować ludzi, ale musimy też włożyć w to jakiś tam wkład pracy, zainwestować troszkę w sprzęt, poświęcić się, obyć się troszkę z tą kamerą. To też jest cholernie trudno. Ja sam na początku, powiem Wam, tysiące nagrań, niektóre ujęcia nagrywane po 100 razy, ale no, udało się i dlatego też właśnie z tego powodu, że uwierzyłem w coś takiego jak sekret, to, że jestem panem własnego losu i że nawet jeśli do czegoś nie mam talentu, wystarczy, że powtórzę to 1000, może 2, może 3000 razy i posiądę tą umiejętność. Także z mojej strony jestem jak najbardziej za, tylko i wyłącznie jeśli te osoby szerzą jakieś pozytywne wartości. No i tyle, tak? Może być. Ok, kolejne pytanie to D, P, T, W, B, D. <laughs> Ja pierdolę. Ale jaja.
To pytanie od adepta, który, jak śmiem twierdzić, przeszedł już na ciemną stronę mocy. Pytanie brzmi, czy dobrym pomysłem jest dorzucenie Arimidexu do cyklu testosteronowego? Biorę właśnie 600 mg testosteronu tygodniowo, plus do tego 400 mg boldenonu tygodniowo. Otóż, mój drogi przyjacielu, musisz zrozumieć jedną rzecz. Rzeczy takie jak antyestrogeny to nie cukierki. Nie łykamy ich po to, bo wypadałoby dorzucić coś do cyklu, bo być może mamy podniesiony estrogen. Jeśli odczuwasz skutki podniesionego estrogenu, wtedy idealnym wyjściem byłoby zrobienie badania, które potwierdzi Twoje podejrzenia. Jeśli w badaniu wyjdzie, że poziom Twojego estrogenu jest podniesiony, wtedy możesz zastosować środki, które są antyestrogenami, takimi jak Arimidex. Dobrze byłoby skonsultować się z lekarzem, aby dobrać odpowiednią dawkę. Taki środek jak Arimidex zazwyczaj jest stosowany co drugi dzień, ale tak jak już powiedziałem, musisz tą dawkę dobrać razem z lekarzem, który powie Ci dokładnie, ile tego powinno być. Wszelakie rzeczy, które spotkałem się ogólnie z czymś, spotykam się z czymś takim, że wielu zawodników chce sobie coś tam dodawać, bo fajnie by było, żeby to było. Tak zapobiegawczo, słuchajcie, to nie są tik-taki. Każdy z tych leków powoduje odpowiednią jakby reakcję w organizmie i musimy dobierać takie leki w taki sposób, aby one nam służyły, a nie tylko po to, że wypadało, żeby one w cyklu się znalazły. Także mój drogi, udaj się, zrób badania, wybierz się do lekarza, zinterpretujcie wyniki. Lekarz pomoże Ci dobrać odpowiednią dawkę leku. Ok, kolejne pytanie to pytanie odnośnie mojego ostatniego treningu barków, który upubliczniłem na YouTubie. Padło pytanie, czy nie lepszą opcją byłoby wykonanie wyciskań na samym początku treningu, bo jak widzieliście, wykonałem te wyciskanie na samym końcu praktycznie. Otóż tak, powiem Wam, że wyciskanie to jest ruch, którego nie do końca lubię. Zawsze z tym ruchem miałem problemy, pojawiały mi się od niego kontuzje, jako że zawsze miałem tendencję do tego, żeby troszkę poszaleć z ciężarem, łapałem jakieś kontuzje, zazwyczaj to były rotatory. Stąd zdecydowałem się na jakiś czas wyeliminować ten ruch zupełnie. Wprowadziłem go z powrotem, ale tym razem już nie szaleję jakoś ciężarem. Uważam, że jest on jednak niezbędny do tego, aby ten bark nabrał tej pełnego wymiaru, tej kulistości, gęstości. Wykonuję wyciskania na samym końcu, kiedy ten bark już jest wstępnie zmęczony. Na początku zazwyczaj zaczynam od tylnego aktonu, robię wznosy na dużej objętości, bardzo dużej objętości, tak żeby, no i też dużych ciężarach, <laughs> żeby ten bark mocno ukrwić, napompować krwią, żeby jakby ryzyko kontuzji spadło do minimum i wszelakiego typu wyciskania, czy to hantelkami, co zdarza mi się bardzo rzadko, czy na przykład na maszynie Schmidta, wykonuję na samym końcu, kiedy, jak już wspomniałem, bark jest dobrze ukrwiony, przygotowany do tego ciężkiego bazowego ruchu.
kiedy to ryzyko kontuzji jest najmniejsze. Nie przekraczam raczej w tym momencie ciężaru tak 140 kg. Wiem, że mógłbym budować tą siłę jeszcze bardziej, ale naprawdę po co ryzykować? Nie przenosić to absolutnie na progres. Mógłbym być silniejszy, ale słuchajcie, siła to nie jest dla mnie najważniejszy faktor. Dla mnie najważniejsza jest sylwetka. Nie jestem powerlifterem, jestem kulturystą, więc dla mnie istotną tylko jest kształtowanie mięśnia. I stąd właśnie wykonuję ten ruch wyciskania na samym końcu. Takie jest założenie. Owszem, może miałbym więcej siły wykonując ten ruch jako pierwszy, ale zdecydowanie patrzę z tego pryzmatu bezpieczeństwa i unikania kontuzji. Stąd i Wam polecam takie rozwiązanie. Arcymistrzowskie pytanie to pytanie, jakie jest Twoje marzenie? Słuchajcie, większość moich marzeń już się spełniła, ale mam w tyle mojej głowy jeszcze parę wizji, jeszcze parę takich ambitnych celów, które chciałbym zrealizować. Jednym z nich jest nakręcić teledysk. Nakręcić teledysk i już powiem Wam, że nad tym pracuję. To będzie remix znanego hitu. Tego jeszcze nie było. Zobaczycie mi w wersji śpiewająco-tańczącej. Oczywiście w podkładzie znany podkład. No, czy jakoś tak, to marzenie zrealizuję na pewno. Mam nadzieję, że będzie się Wam podobało, ale to już za jakiś czas, więc bądźcie czujni, trzymajcie oczy na moim kanale. No, bo będzie grubo, bo będzie grubo. Jak widzicie, zaczęliśmy kręcić ten odcinek Q&A, kiedy był dzień, teraz już jest noc. Szybko się zmieniają te pory, powiem Wam, że szybko zapada ciemność. Stąd musiałem użyć syntetycznego światła. Moi drodzy, dziękuję Wam za ten tydzień, dziękuję Wam za to, że spędziliście troszkę czasu. Mam nadzieję, że się czegoś dowiedzieliście. Jeśli macie jakieś ambitne pytania, dawajcie w komentarzach, piszcie, co tam chcecie. Zapytajcie nawet, jaki mam kolor skarpetek na sobie. Dla tych wszystkich takich. Boksów nie sprzedaję niestety, są zarezerwowane dla mojej żony. <laughs> Więc przyjacielu, nie pisz do mnie już więcej. Nie sprzedam Ci swoich bokserek. Słuchajcie, pamiętajcie subskrybować. Zająknąłem się, powinno być perfekcyjnie. No nie. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, polecajcie go znajomym. Zapraszam też na mój Facebook, Karol Stuglik IFBB Pro, Centrum Motywacji, wpadajcie. Jestem też na Instagramie, ale Instagram nie wiem, jak to obsługiwać, to wynalazek. Niestety nie przeszedłem specjalistycznego kursu, wrzuciłem tam parę fotografii, ale anyway, wpadajcie na Facebook, subskrybujcie mój kanał. Piszcie pytania koniecznie, jeśli Wam coś podobało, łapka w górę, jeśli się Wam nie podobało, maglujcie mi tam w komentarzach pod spodem. A co tam, kopać petardę po dupie? No cóż, takie prawa internetu. Jedni mogą lubić, drudzy nienawidzić, ale mam nadzieję, że nie jestem jakimś tam wielkim chamem, na którego nie możecie patrzeć. Stąd słuchajcie, dziękuję Wam jeszcze raz bardzo serdecznie. Aha, Kolejne pytanie na sam koniec, bo bym zapomniał. Pytanie odnośnie mojego nowego projektu. Jak widzicie, KS Pro, wyszła nowa linia bluz, baseballówki, takie bardzo oczojebne, czarne bluzy z logiem i napisem "Wymagaj od siebie" na plecach. Będą dostępne już wkrótce na Syndykat Sport Center i na mojej nowej stronce, która już powstaje, ale niestety mój wspaniały informatyk się nieco spóźnia. Filipek, ty wiesz co robić. Pospiesz się tam, bo moi fani czekają na nowe bluzy. Wypuszczam taką serię ciuchów, która będzie dostępna dla tych największych zapaleńców w przystępnych cenach oczywiście. Chcemy szerzyć ideologię motywacji, pozytywizmu, więc szerzmy ją, pomóżcie mi w tym, bardzo Was proszę. Jeszcze raz dziękuję za ten odcinek. Do zobaczenia następnym razem. Kiedy to będzie, tego nikt nie wie. Bo to nie pomogę. Ajajajaj.
Audio Jungle.
To nie to po
Audio Jungle.